Cześć, witajcie po raz kolejny z Szopencji. Mam dla Was dzisiaj odsłonę kolejnego odcinka z serii Hit czy Kit. Hit czy Kit, czyli podsumowanie przede wszystkim sprzętu, ale dzisiaj też wyjątkowo poruszymy kwestię przynęt. To będzie pod koniec. Chodzi o rzeczy, które sprawdzały się bądź nie sprawdzały się w minionym sezonie. Oczywiście są to tylko moje przemyślenia, nie są to do końca recenzje, choć są pewne rzeczy, o których chcę powiedzieć o sprzęcie. Przejedziemy najpierw sprzęt, potem przejdziemy do sekcji przynęt. Jeżeli ktoś się interesuje, co chcę powiedzieć o przynętach, to zapraszam Was pod koniec tego materiału. Nie będzie nic o feederbait, dlatego że dopiero zaczynam łowić na feederbaita. Wiele osób już się pytało, co ja mogę powiedzieć, ale ja nie mogę nic powiedzieć, bo będziemy mówić tutaj o tym, co testowałem w zeszłym roku, czyli będzie maros, będzie trochę Dynamite'a, będą ciekawe wnioski. Tak jak wiecie dobrze, więcej sprzętu niż talentu. Zapraszam, koniec owijania w bawełnę, zostańcie ze mną. Pierwszym, słuchajcie, swojego rodzaju hitem jest siekarka do warzyw. Wiele osób się mnie o to pyta. Ja wam tu teraz pokazuję. Zobaczycie sobie zdjęcie z internetu, ponieważ no siekarkę zgubiłem, zapomniałem ją wziąć nad wody. Zamówiłem nową, jeszcze nie przyszła. Bardzo przydatna rzecz, bardzo tania rzecz. Kupicie ją na Allegro, na AliExpress, gdziekolwiek. Siekacz do warzyw, siekarka do warzyw, vegetable chopper, jeżeli ktoś jest w Anglii. Poszukajcie, grosze. Naprawdę spoko sprawa, można mielić chleb, przede wszystkim robaki, nawet kulki, chociaż tutaj tak wiecie, bym nie polecał do końca, bo trochę się wyginają, ale idzie, zwłaszcza te miękkie. I to był nasz punkt numer 1. Ck. Widzicie, mam tutaj listę, tu obok jest kamera do zbliżeń. Następnym produktem, który się bardzo sprawdził, jest kurtka, którą dostałem ze sklepu Amur. To Wam pokażę tu, bo to jest za duże. Kurtka Drenana, za jakość trzeba zapłacić, ta kurtka nie jest tania, chociaż ona mi trochę tu nie schnie, ostatnio zamokła mocno. Jak wiecie, w Anglii dużo pada, mamy tego deszczu naprawdę sporo i ta kurtka mnie nieraz uratowała. Ja często robię tak, że ja siedzę w kurtce, a parasol mam z tyłu i wszystkie moje rzeczy są pod parasolem, żeby nie mokło, a ja sobie siedzę elegancko w kurtce i jeszcze nigdy nic się przez tą kurtkę nie przebiło, także zdecydowanie hit.
Kolejną rzeczą jest pudełko Matrix Double Sided Box, feederowe, specjalnie przemyślane i wymyślone dla wędkarza feederowego, jednak nie spełnia wymagań. Wróciłem do swojego starego pudełka Koruma. Dlaczego? Dlatego, że to pudełko jest prostsze i mi tu wchodzi dużo, dużo więcej rzeczy. I to jest bardzo istotne, żeby o tym powiedzieć, bo tamte pudełko Matrixa jest spoko, ma pomysł, tylko że tam w środku są te przegródki, tyle plastiku jest włożone, żeby z dwóch stron można było to wypychać, że brakuje miejsca i nie idzie fajnie się spakować na to. Oczywiście idzie się spakować, ale moim zdaniem nie idzie niektórych koszyków większych wkładać, nie pasują one, wystają, nie idzie tego zamknąć. Pudełko sprzedałem i już go nie ma. Kołowrotek Shimano Areo wersja spinning. Jest dużo problemów, zapraszam Was do strefy makro. Kołowrotek pięknie pracuje, jest naprawdę spoko, jest lekki, lubię na niego łowić, jednak producent za te pieniądze powinien bardziej się postarać. Pierwsze co, nie ma łożyska w rolce, nie ma łożyska na podparciu tutaj rączki. Były plastikowe tulejki, zostały przeze mnie przytuningowane, wymienione, dlatego ten kołowrotek jest spoko. Już przechodzę do największych minusów, problemów. Bardzo cienki kabłąk, który się wygina i ma dużo problemów. Coś tu się zaczyna dziać z jego zamykaniem, nie zawsze się zamyka, jest jakiś problem. I największy moim zdaniem minus tutaj, przez to, że ten kabłąk się odgina, jest coś nie tak, żyłka bardzo często nie wraca nam na rolkę, ona zostaje tutaj. I tutaj już zobaczcie, mam wydrążoną taką dziurkę od żyłki, która poprzez zwijanie zamiast na rolce na zwijanie tutaj wydrążyła tutaj taki rowek i niestety jest to duży problem. Już go spróbowałem go robić, ja już tutaj go ścierałem papierem ściernym ten rowek, odwróciłem nawet jak go tuningowałem na drugą stronę, no ale niestety żyłka dalej tam wpada i jest problem. Za tę kasę, oprócz tego, że on ma fajną pracę, jest lekki, fajny klips, ma ten kołowrotek dużo problemów i moim zdaniem jest to kit. Kolejna fajna rzecz, jeżeli chodzi o feeder, mamy tutaj fluorokarbon. Żyłki z fluorokarbonu, tutaj mamy dokładnie Drenan, Suplex. Bardzo, bardzo lubię stosować, jeżeli chodzi o klasyka, bo żyłka jest sztywna, mniej nam się zestaw pląta, podobno mniej widoczny dla ryb, także same plusy i zdecydowanie polecam. Nie polecam natomiast używania fluorokarbonu do metody. W metodzie mamy krótki przypon, on nie ma być sztywny, on ma być miękki, on ma z łatwością wpaść do rybiej jamy ustnej i dlatego stosuje się plecionki, miękkie żyłki, nawet niektórzy już robią same włosy z plecionki, a resztę na przykład żyłki, naprawdę jest tutaj sporo różnych teorii, także fluorokarbon klasyk ok, metoda nie za bardzo.
I wracamy. Zobaczcie, ja tu przeskakuję, przechodzę. Kolejny problem, nie pokażę Wam, ale sztyca. Nie kupujcie tanich sztyc teleskopowych. No, nie opłaca się. Słuchajcie, ja już przejechałem 3. Jest kolejna w zestawie. I z tych trzech mam zrobioną teraz jedną. Wygina to się w pałąk, jest ciężko. Dwa razy odpadły mi gwinty, raz się złamała. I naprawdę lepiej zainwestować w fajniejszą sztycę. Coś, co jest nasadowe, coś, co jest z fajniejszego węgla. Sztyca, uwierzcie mi, pracuje na siebie bardzo mocno, dlatego nie warto tutaj do końca oszczędzać. O. Mamy kolejną fajną rzecz, czyli dolnik na wędki. Jest to Matrix Buttressed Arm, Extendable Arm. Już Wam pokazuję tutaj na zbliżeniach, o co chodzi. Przede wszystkim mamy łącznik, który jest regulowany na różne sposoby. Pasuje do nogi 25, 36, 30, są adaptery. Mamy adapter, mamy taką rurkę, do której można przyczepić nasze dolniki i te dolniki też są na szybko złączce, także absolutny sztos. Dla mnie super, bo ja mogę sobie regulować tutaj, nie muszę się schylać do ramienia albo do podstawki i jest to naprawdę bardzo wygodny sprzęt. Zdecydowanie hit, bo mogę sobie wyregulować wędkę tak, żebym miał zawsze wygodnie, żeby mi pasowało. Jednak tak jak mówię, cena tutaj jest całkiem wysoka, ale za jakość trzeba zapłacić. Myślę, że ktoś jak jest dobrym majstrem, to taką samoróbkę też by mógł spokojnie zrobić. Także bardzo fajna rzecz. Widzicie, ja się bardzo śpieszę, bo chcę, żeby ten odcinek był szybki, przyswajalny i żeby nie było za dużo ściemniania. Krzesło obrotowe, które sam sobie zrobiłem do Feedera, super sprawa, wygodnie, plecy nie bolą, możemy się obracać. Koszt bardzo niski, jeżeli zrobimy samemu, bo krzesło razem z tą obrotnicą, bo w zestawie musi być krzesło, musi być obrotnica metalowa i skrzynka, półka na nasze siedzisko. Ja zrobiłem to z drewna, dokupiłem klipsy, kupiłem krzesło z obrotnicą za 35 funtów, więc bardzo tanio. Warto zrobić, jeżeli ktoś łowi z kosza, łowi na zawodach i myśli głównie o federze, to naprawdę jest sztos. Na tyczkę też łowiłem, też się da i naprawdę nie ma tutaj co więcej mówić o tym. To jest bardzo dobry produkt. Jeszcze mamy kolejną rzecz. cuzo F3. Już użytkuję półtorej roku, cały czas polecam, Wy o tym dobrze wiecie. Ale dlaczego to krzesło jest dobre? Dlatego, że mamy teraz wygodne siedzisko, całkiem spore, funkcjonalne, z podnóżkiem można to połączyć tak, jak się należy, nie tak jak w starszej wersji. I po prostu jest za swoje pieniądze i na swoją wagę, w swojej kategorii, no nie ma lepszego krzesła. Jeżeli się komuś nie podoba z wyglądu, to niech kupi sobie coś innego. Ja nikomu nie mówię, że teraz ma lecieć i kupić cuzo. Kupcie sobie Matrixa, Koruma, co Wam pasuje. Jeżeli o mnie chodzi, to cuzo F3, no nie ma na razie z kim powalczyć tutaj jeszcze. Do minusów należą Obracające się tutaj śruby. Jeżeli idziecie przez krzaki, to cyk, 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 cyk i odleci Wam i pójdzie w zapomnienie. Dlatego ja zawsze mam dokręcone to tu na maksa, żeby nic mi się tu nie stało. Łączniki do nóg plastikowe lubią się łamać. I to, jeżeli chodzi o minusy, to jest wszystko. Można to dołożyć do plecaka Korum, na plecy i iść w świat. Bardzo fajny produkt. I ostatni fajny bajer, który Wam pokazuję, jest to Sunroad z Chin, barometr, ciśnieniomierz. Też można tutaj mierzyć wysokość, temperaturę. Fajna rzecz, jeżeli ktoś chce wiedzieć po prostu, co się dzieje, jakie są warunki i naprawdę grosze może być. To jest tyle, jeżeli chodzi o sprzęt. Teraz na szybko przejdziemy sobie do wędek. Ja na kanale zawsze jestem z Wami szczery i tak samo będę szczery w tym roku, jeżeli chodzi o wędki, które używałem. W zeszłym roku był problem z flagmanem Mantarayem. Tam był problem ze szczytówką, ja to pokazałem na filmie. I tak jak się okazało, był problem tylko z jedną szczytówką, także flagman Manta Ray się obronił. I ja dalej na ten kij łowiłem, jest to fajny kijek, dalej go mam, ale tak jak wiecie, zakończyłem już współpracę z tymi sklepami. Mówię tutaj o Gliny Natura i o Trotce. I teraz są jeszcze kije, o których trzeba powiedzieć. Jest to teraz trudny temat, bo te kije mają problemy, ale są też i dobre. I po prostu zrobimy tak, że ja się skupię na faktach i nie będę wygłaszał swojej opinii, czy jest to hit, czy kit. Pierwszy kij, o którym mowa, jest to kij testowany w wiosnę, Lida Concept GT. Jak widzicie, mamy tylko jedną część od tego kija. Druga część się złamała, tak jak wielu osobom. O co chodzi? Ten kij jest tani. Słuchajcie, 200 zł to nie jest kij, który przejdzie przez piekło i wróci i nic mu się nie stanie. Jest to kij, który ma słaby węgiel i przede wszystkim ten węgiel jest ułożony, jeżeli chodzi o mnie, w ten sposób. Jeżeli coś go zaatakuje z boku, to ten kij się złamie. I tak stało się u mnie. Ja go miałem że był przede mną ten kij po prostu postawiony, łowiłem na inny kij, złapałem zaczep. Słuchajcie, szarpnąłem z kijek, z zaczepu wyszedł, uderzył w wędkę Lidę i Lida od razu się z miejsca złamała. Także jak najmniejsze, najdrobniejsze uszkodzenie powoduje, że te wędki się łamią. Po prostu mają bardzo słaby węgiel, ale jeżeli chodzi o na długość i ten sposób, to dają radę. No i drugiej części nie ma. I tyle na temat tej wędki. W tym roku będziemy testować już trochę lepsze kije, ale o tym w przyszłości. Kolejny kijek, jaki mam, jest to bardzo dobry kij. Dobry. Browning Silver Light Champions Choice. Kupiłem ten kij sam, dostałem go na gwiazdkę. Jest to świetny, delikatny, czujący kij, pięknie wyglądający, naprawdę klasa.
1000 zł, czy tam nawet i więcej, mówi sama za siebie. Jest to kij 3,3 OCW 50 gram i nie jest to kij dla początkującego, nie jest to kij dla kogoś, kto zaczyna przygodę z feederem, jest to kij dla zaawansowanego wędkarza. O co chodzi? Ten kij radzi sobie na łowienie małymi koszyczkami na małym dystansie i świetnie na nim czuć ryby. Jednak CW jest tutaj no, zawyżone i to bardzo mocno, jeżeli chodzi o ten model oczywiście. Ten kij nie radzi sobie z większymi koszyczkami, nawet takimi powiedzmy sobie 40-50 gram naładowanymi zanętą, to ten kij ma problem. Być może ja coś źle robię, to jest kwestia wczucia, tak jak wspomniałem, ten kij jest dla zaawansowanych, z nim trzeba żyć dobrze. Złamałem od razu dwie szczytówki, działo się tak, kiedy używałem cięższych koszyków, zarzucałem trochę mocniej, po prostu wędka nie ogarniała tego przeciążenia i się lubiło zaplątać na szczycie i szczytówki się złamywały. I tyle, jeżeli chodzi o Silverlighta. I ostatnia wędka, na którą miałem przyjemność łowić, jest to Flagman Armadale 4,20, ciężka, konkretna klucha. W sensie nie jest aż tak ciężka jak na 4,2 metry. Jednak jak zwykle u Flagmana problem, wędki mają za małe przelotki. Ta wędka się trochę zapycha z takim kołowrotkiem. Może z mniejszym byłoby lepiej, ale z tym większym kołowrotkiem ona ma problem, przynajmniej jeżeli o mnie chodzi. Nie byłem w stanie tą wędką dochodzić do 100 metrów. 80 metrów to było moje maksimum. Jednak uważam, że to jest bardziej feeder na rzekę, na cięższe koszyki i wtedy ta wędka się lepiej naładuje. A jeżeli chodzi o takie łowienie jak ja mam, czyli koszyczki 50 gram, z podajniczki max 60 i żeby to Wam leciało na 100 metrów, to fajniejszy jest nowy kij, który dostałem w tym roku, o którym może będzie jeszcze parę słów. Chodzi o nowego Mantaraya. Jest to Pro Feeder czy Professional Feeder, do końca nie wiem, też tam 500-600 zł kosztuje. 3,90 mam wersję 130 gram, jest to lżejszy kijek, smuklejszy i na 80 metrów on śmiga jak bajka. Jednak tutaj jeszcze recenzji tego kija nie ma, już tak tylko na wstępie chciałem Wam powiedzieć. I to jest tyle, jeżeli chodzi o kije. Nie mam żadnych opinii na ich temat, czy to są hity, czy kity. Pomyślcie nad tym sami. I teraz przechodzimy do przynęt. Także mamy tu kolekcję przynęt, jest tam dużo feederbaita, ale ja tutaj na dole, wy nie widzicie, mam przygotowane przynęty z zeszłego roku i chciałem Wam je pokazać. Najpierw przejdziemy do sprawy hit czy kit, a potem opowiem trochę więcej o samych przynętach. Także jedziemy pierwszy hit z zeszłego roku, Maros, skisłe masło. Kit, słuchajcie, kit i to bardzo wielki, śmierdzi. Nie jest bardziej skuteczny niż Ringer Baits. Dlaczego mówię Ringer Baits? Dlatego, że Ringer jest bardzo dobry, jest to killer i Maros też jest killerem. Maros jest dobry i działa, szczególnie początek wiosny, początek lata, znaczy się wiosna, początek lata, później on się trochę wypala. Jednak jego kolor jest bardzo dobry, bo ma kolor jaskrawy, biały, dlatego dołączył do mojego grona killerów. Jest to skuteczna i dobra przynęta, jednak nie jest to złota przynęta, jeżeli O tym mamy mówić, bo mówimy, czy jest to hit totalny, tak jak było to przedstawiane w internecie, czy gdzieś, że o, ten Maros łowi wszędzie. Nie łowi wszędzie, jest tak samo dobry jak Rangers, Orange Wafter. Obydwie przynęty są jaskrawe i myślę, że to jest ich głównym atutem. O tym wszystkim będę mówił zaraz. Bardzo dobra przynęta, która dołączyła do mnie jako hit, bo nie była reklamowana, pokazywana. Jest to Dynamite River Big Fish Boosters Meat Further, czyli mięsna przynęta o dużych rozmiarów, o ciemnym kolorze. Złowiłem na nią brzany, złowiłem na nią duże, spore karpie, sprawdzała się dobrze. Koniec lata, jesień, wtedy kiedy ryby potrzebują protein, potrzebują czegoś dużego. Wtedy te przynęty wchodzą do gry. Kolejna przynęta jest to też Maros Panettone. Bardzo fajny, żółty, podkreślam kolor, dlatego że no fajny taki ciastkowy posmak. Ryby na to fajnie brały na batorówce, gdzie była potrzebna mała, dosyć jaskrawa przynęta. I tak jak mówię, żółty kolor. Zapamiętajcie te kolory, bo przechodzimy do meritum. Ja teraz się wyprostuję, bo tutaj taki zgięty jestem. Nie należę do osób, które używają tego wszystkiego, co tu widzicie. Ja należę do osób, które myślą w sposób trochę inny. Zaczynamy od zimy. Zima ciepła, znaczy się, <laughs> sorry, zimna woda, z reguły czysta. Sprawdzają się białe przynęty, robaki, chleb. Coś, co przypomina chleb. I tutaj należy też powiedzieć o tym, że nowego rodzaju przynęty, te kolory washed out, które stają się teraz popularne, tak jak my ostatnio mówiliśmy na feederbaita, morwę. Taki nie do końca jaskrawy, ale przytłumiony kolor też się Wam zimą sprawdzi. Jeżeli chodzi o smaki, to tak jak powiedziałem, przede wszystkim robak i chleb, takie smaki też nie takie mocne. Później jak przechodzimy na wiosnę i ryby zaczynają mocniej żerować, atakują, one szukają jaskrawe przynęty, takie jak Rangers i tak samo jak zimą powiedziałem, maros. Te ryby po prostu zwrócą uwagę na te przynęty i chętnie je pobiorą. I potem pomału zaczniemy już wchodzić w świat dobrego żerowania, mocnych zapachów i różnych kolorów, takich jak żółty, tak samo orange, bo to jest killer, to wszędzie łowi. Masło Wam tak samo będzie łowić. Zobaczcie, że to są kolory żółte, białe, czerwone i oczywiście pelet. Dlaczego pelet? Ryby kochają pelet. One go jedzą pelet od urodzenia, od małego. One są do niego przyzwyczajone i ten pelet po prostu sprawuje się wszędzie i złowi Wam o każdej porze, jeżeli akurat będzie tam ryba i będzie chciała go pobrać. Ale moim zdaniem pelet robi się najlepszy, kiedy jest lato. Później jak już ryby się zaczynają fajnie rozkręcać, jest lato i przechodzimy w stronę jesieni, Czekajcie, cofnijmy, cofnijmy. Jest jeszcze lato. O co chodzi z tym latem? Latem ryby świetnie żerują i moim zdaniem ma już bardzo małe znaczenie, co tam jest na waszym włosie. Moim zdaniem ryba pobierze większość, o ile nie jest pokłuta, nauczona czegoś przez wędkarzy na łowisku i wtedy wchodzi do nas znajomość właśnie wody, tak jak na batorówce, gdzie ryby są bardzo mocno pokłute, gdzie pyski mają porozwalane, gdzie jest naprawdę duża presja, małe, jaskrawe przynęty i większe haczyki Wam się sprawdzą, dlatego że po prostu ta ryba już nie pobiera tak mocno. I nie wiem, czy ja to dobrze powiedziałem, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Później, kiedy zrobi Wam się już jesień i zaczyna się woda oziębiać, ryby potrzebują protein, one potrzebują, za przeproszeniem, się nażreć na zimę i tu wchodzą przynęty takie jak ta. Kolor nie wiem, czy ma znaczenie, bo to są ciemne przynęty, ale one są duże, bardzo aromatyczne, opłynięte wręcz tłuszczykiem, oblane i rybki takie coś Wam jesienią bardzo, bardzo uszanują, jeżeli Wy im wrzucicie, bo one potrzebują teraz najeść się, chcą protein, chcą dużej przynęty, żeby dużo zjeść małym kosztem energii. Dlatego duże przynęty jesienią, wchodząc na zimę i potem od zimy do lata małe przynęty latem. Moim zdaniem nie ma większego znaczenia co. Ważne, żeby nie było coś, co nie pasi rybom. I nie wiem, czy ja komuś pomogłem. To są moje przemyślenia. Jeżeli chodzi o przynęty, to pewnie można by książki pisać. I tak jak wspominałem, dla mnie ważne są kolory i wielkość. I to jest moim zdaniem najistotniejsze, jeżeli chodzi o przynęty. Tak więc koniec tego biegu. Mam nadzieję, że wyszło tak, jak sobie zaplanowałem. Miało być szybko i konkretnie, i bez owijania w bawełnę, bo niestety miałem problem z niektórymi rzeczami, jeżeli chodzi zwłaszcza o wędki, bo tutaj, tak jak wiecie, zakończyłem współpracę, zacząłem pracę w sklepie Feeder Sklep i to jest teraz jak najbardziej reklama tego sklepu. Zobaczcie sobie ofertę, dopiero raczkujemy. I tyle w tej kwestii. Mam nadzieję, że nikt się nie obraził, że nikomu nie zrobiłem nic złego, bo nie jest to tutaj celem tego odcinka. Celem jest to, żeby mówić prawdę, żeby być szczerym i to jest właśnie dewiza mojego kanału. Tak jak wiecie, wędkarstwo Jedziemy na ryby to przede wszystkim jest wędkowanie, prawda, nie ma ściemy i przy tym wszystkim mam nadzieję się zawsze dobrze bawić na rybkach. Także tyle, jeżeli chodzi o sprzęt z zeszłego roku, o testy, o to, co się działo. Zapraszam do kolejnych odcinków, do komentowania. Zostawcie łapeczkę, to jest fajne, jak zostawicie łapeczkę, jak tych łapeczek jest dużo, to jest naprawdę wsparcie dla kanału. I widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.